Niech czuwają anioły nad nami.
W końcu jesteśmy w Aniołowie. Wioska tematyczna z niebiańskimi postaciami w tle to miejsce urodzenia Marleny, sympatii Patryka. Tu przez pewien czas pomieszkiwali. Strzała Amora dosięgnęła ich zaledwie dwadzieścia kilometrów stąd.
Ja dojeżdżałam do szkoły, do Elbląga, on tak samo. W szkole jako uczniowie już się spotykaliśmy. Było takie, y, czy będziesz chciała ze mną chodzić, tak? Bo to było pierwsze pytanie. Owszem, była niechęć taka, ale później już powiedziałam, no jednak będziemy ze sobą chodzić i, i damy sobie szansę, jak to będzie wyglądało. Pamiętasz, Patryk, jak przyjechałeś kiedyś?
Pamiętam i to bardzo dobrze. I tu ładne dziewczyny chodzą, a ty jesteś najpiękniejsza.
Grunt to umieć docenić swoją ukochaną. Na szczęście Marlena dobrze zna poczucie humoru Patryka, zakochanego w niej po same uszy.
Patryk, pompuj wodę. O kurczę, chyba źródełko wyschło.
Ciężko idzie.
On gotowy zrobić dla niej wszystko, ona zawsze u jego boku. Swoją miłość na wieczność wyznali sobie na przedramieniu. Więzy umocnili też ślubem cywilnym. Teraz przyszedł czas na kolejny krok. Sakramentalny tak.
To jest decyzja na całe życie. To nie jest tak, że my dzisiaj powiemy jest tak, a jutro będzie inaczej. To zostaje już między nami do końca życia. Chcieliśmy zobaczyć, czy po tym cywilnym wytrwamy do końca.
Życzę im, żeby jak najlepiej im było i żeby im się układało przede wszystkim, nie? To najważniejsze, żeby była szczęśliwa.
Wygląda na to, że jest. Jest też pewność, by być razem na dobre i na złe, jako najlepszy przykład dla swoich dzieci.
To jest ta trójka nasza. A tam mamy najstarszą córkę Weronikę i moja córka Oliwia.
Bardzo fajna dziewczyna, nie powiem. Dba o dzieci, wszystko tego. Tak sobie życie jak ułoży, tak ma. Proste.
Najważniejsze, że teraz swoją historię układają wspólnie.
Witam parę młodą!
Zapraszamy! Pierwszy dzień przed, przed weselem. A cześć, cześć, hej, hej! Zdjęcie musi być.
Jak to mówią, są rzeczy ważne i ważniejsze. To jednak przede wszystkim moment na ostatnie poprawki na sali i kontrolę, czy wszystko zostało przygotowane zgodnie z oczekiwaniami młodych. Udało się?
Rozmawiałem z panią i powiedziała, że zależy od pary młodej układ stolów. Musimy to ustawić tak, jak wy chcecie.
Pomieszałeś mi w ogóle, prosiłam, żebyś to zabrał tam, bo jedno muszę zamienić.
No tak, to tylko przesunę o jedno.
Przeszło sama do siebie. Nie możesz za blisko dawać, musi być odstęp, bo nie będzie tego przejścia.
Tam go.
No dobra, to wszystko, kończymy dzisiaj.
Ładnie przystroiłaś, kochanie.
I na zgodę. Oby jutro było już spokojniej. W końcu czeka ich wielki dzień.
Halo, gdzie jesteście? Aha, niedługo będziecie. Mhm, dobra. Dobra, bo ja nie mogę się ubrać, dopóki nie przystroimy samochodu. Mhm, dobra, dobra. No pa.
W domu Marleny i Patryka poranny galimatias. Weselne przygotowania powinny być już na ostatniej prostej. Tymczasem jeszcze na dobre nie wystartowały.
Czekamy na świadków. Chyba jadą z Warszawy, bo tak długo. Będziemy razem stroić samochód. Na ślubu cywilnym też były na, na te kwiaty, wszystkie napisy, co mamy tutaj.
Świadkowie przyjechali.
No wreszcie czas najwyższy zabrać się do pracy.
Rejestracji już nie masz.
Radzicie sobie?
Z tymi paznokciami pewnie.
Tak.
Przynajmniej próbują. Tymczasem Patryk już poczuł weselny klimat. Jak widać, z miłości oszaleć można w najmniej oczekiwanym momencie.
Uważamy, że są sobie przeznaczeni.
<laughs> Tak, no całkiem cicha para, spokojna, myślę, że się dogadują dobrze.
Się kochają.
No, kochają się, no chcą się w końcu pobrać. Ślub najpierw co, mieli ślub e, cywilny, teraz e, kościelny, także no co, no to widocznie się kochają.
Cywilny.
To teraz pomożecie, zrobimy to wszyscy razem.
Pokrewieństwo jest z mojej strony, Marlena to jest moja kuzynka, czyli mojego ojca, brata, córka, a to jest moja żona, tak?
Tak, jesteśmy małżeństwem, jesteśmy z Pasłęka.
Jest, jesteśmy małżeństwem i świadkujemy.
Świadkowie, idziemy się teraz szykować. Pomożecie?
Nie, to ma być tak jakoś.
O. Skakuje już.
Tymczasem Marlena nawet w dniu wesela lubi mieć wszystko pod kontrolą. Na tyle, że ślubny makijaż i fryzurę postanowiła przygotować sama.
Sama dla siebie chciałabym ładnie, ładnie wyglądać, tak? Żeby to się ładnie y, komponowało z suknią ślubną. Chodziłam do szkoły fryzjerskiej i stąd się nauczyłam sama obcinać, malować, y, maluję włosy, tak, sama się czeszę.
Jak Patryk cię zobaczy, to oszaleje.
Patryk z miłości już dawno oszalał na tyle, że suknię ukochanej znalazł na własną rękę.
Pięknie wyglądasz.
Dziękuję.
Żona ładnie wygląda, bo suknię też załatwiłem za darmo. I się udało jeszcze, bo tak kosztuje ponad sześć tysięcy takie suknie. W internecie i znalazłem. Za darmo miałem samochód swój, wsiadłem i pojechałem. Od razu bezpośrednio wziąłem. Tylko krawcowa musiała przy... poszerzyć troszkę.
Taki mąż to skarb, nic tylko ruszyć przed ołtarz.
Uwaga.
Najpierw jeszcze szybka sesja zdjęciowa i ciąg dalszy niespodzianek.
Zobacz, Wojtek, ktoś mi wrzucił widelec do <laughs> garnituru.
To być może sygnał, że wszyscy są już bardzo głodni, dlatego czas do kościoła, zrobić co trzeba.
Ja, Patryk, biorę cię, ciebie Marleno, za żonę
Biorę Ciebie, Ciebie Marleno,
Ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
miłość, wierność i uczciwość
oraz że cię nie opuszczę aż do śmierci.
aż do
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący.
Panie Boże Wszechmogący.
Sama faktycznie też przeżyłam takie coś i tego i wiem, co to jest, jak młodzi, nie? Bo widziałam, syn tak samo już tak łezki w oczy miał, nie? No, nie, strasznie wzruszające.
I to jeszcze jak ojciec chrzestny Marleny do ołtarza prowadził, to chwila wzruszająca w ogóle. Sypiemy pieniędzmi też z tego względu, żeby młodej parze się wiodło dobrze życie, żeby nie zabrakło tych pieniędzy w życiu.
Poczekamy. Tu, z tej strony będziesz szła w tamtą stronę. Daj to ja. Będę trzymać, wy robicie bramę.
A przed lokalem, gdzie odbywać się będzie zabawa, przeszkoda do pokonania, przygotowana przez gości. By móc przejechać przez bramę, młodzi najpierw muszą okazać swoją hojność.
No, kupne muszą postawić. Zagradzamy drogę, żeby nie przejechali, dopóki nie, nie, nie wykupią przejazdu. Jedna to za mało, jedna to za mało.
Na szczęście udało się.
Wysłali was.
Po błogosławieństwie przyszedł czas na pierwszy taniec, obiad i to, co ci młodzi cenią sobie najbardziej. Zabawy weselne prowadzone przez ich przyjaciela, wodzireja Wojtka. Kto jak kto, ale on najlepiej rozumie weselny klimat.
Wszyscy, wszyscy, wszyscy! Hej!
A prywatnie być blondynem, mieć na głowie włosów las.
Zapraszamy panią! Pani zna swoją rodzinę, pani zna swoją. Kto grzeczny, wysoko. Kto niegrzeczny, niżej. Para młoda zawsze wysoko, bo są bardzo grzeczni.
Hej, tam gdzieś za czarnej wody siada na
Jest to mój prezent dla Marleny i Patryka, ponieważ jesteśmy serdecznymi przyjaciółmi. Bardzo się ucieszyli z tego, że będę filmował, robił zdjęcia i prowadził muzycznie. Wspaniale się bawią, nie są, nie są tacy, że ja robię jakiś konkurs, oni uciekają, co ty robisz? Lub na przykład, że są konkursy z, po, z podtekstami, bo się spotkałem z tym, że niektórzy są oburzeni, co to może być. A to są, a imprezy wiejskie charakteryzują się, że tam wszystko przechodzi, że to są konkursy, gdzie się ludzie znakomicie bawią. Drugi balon!
Jest też rozbijanie balonów na czas, wykupywanie butów przez parę młodą, zebranych wcześniej przez gości. I jak to na weselu, cały czas jest smacznie.
Brawo! Może być!
Jest dużo atrakcji, wiadomo, gości jest pełno, tak jak na weselu, bo to wiadomo, to jest wiejskie wesele i każdego człowiek to zna, kuzynów, nie kuzynów zaprasza.
Do góry! U nas moda taka, u nas moda taka, się całuje na stojaka. Mam krawacik haftowany, wszystkie cztery rogi. Kogo kocham, kogo lubię, rzucę mu pod nogi. Tego nie kocham, tego nie lubię, tego nie pocałuję. A krawacik haftowany tobie podaruję. Już rzucamy, zobaczymy, jak to złapie.
Jeszcze tylko welon i krawat w górę i nowa młoda para wyłoniona.
Haftowany tobie podaruję. I rzucamy! Brawo! Pan musi na kolankach poprosić o rękę tą panią. Zapraszam panią tu bliżej.
Było ciężko, ale każdy wytrzymał. To wiadomo. Każdy był za, zadowolony. Wszystko było.
I teraz ważne, by tak trzymać przez całe życie.
Żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje. Bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora, je, je, żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje.